Serdecznie witam drogich braci, drogie siostry w Chrystusie, w Jeszua, naszym Zbawicielu, temu, który przyszedł do nas, zamieszkał pośród nas i który nas zbawił. Drodzy bracia i siostry, zanim zacznę taką tutaj krótką opowieść, czy jakieś tam inne te sprawy, to pozwól proszę bardzo, żebym mógł zaśpiewać piosenkę, tak żebyśmy z takim modlitewnym nastrojem mogli wejść w pewien temat i abyśmy się tym ubogacili wzajemnie, tym śpiewem oczywiście, bo tym, co będę później mówił, to już niekoniecznie każdy będzie <laughs> uszczęśliwiony. Póki mego życia Panu śpiewać chcę, grać memu Bogu, póki życia wystarczy mi. Niech miła Ci będzie, Panie, moja pieśń, będę radował się w Bogu Zbawcy mym. Błogosław duszo moja Panu, alleluja, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja. Bogu memu ufam, On prowadzi mnie, jak pasterz owce swoje, Pan Bóg wiedzie nas. Głosić chcę, o Panie, miłosierdzie Twe, by wszystkie ludy mogły ujrzeć oblicze Twe. Błogosław duszo moja Panu, alleluja, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja, Alleluja, błogosław duszo moja Panu, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja, alleluja. Błogosław duszo moja Panu. Błogosław duszo moja Panu, alleluja, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja, alleluja. Błogosław duszo moja Panu, alleluja. Szczęść Boże, drogi bracie i droga siostro w Chrystusie, w Jeszua, naszym Zbawicielu. Serdecznie witam i zapraszam do wysłuchania tego, z czym chciałbym się dzisiaj z Tobą podzielić. W nadziei, w nadziei, że może Cię to ubogaci, a może otworzy jakieś dotąd nieznane przestrzenie, gdzie będziesz mogła, gdzie będziesz mógł podróżować, gdzie będziesz mógł odkrywać rzeczy, o których być może wcześniej nie zdawałeś sobie sprawy, choć one są zawsze koło nas.
Zawsze zastanawia mnie, zawsze zastanawia mnie taki fakt, bo z nim spotykam się na przestrzeni mojego całego życia. Dla mnie nie był to nigdy problem, natomiast zauważam, że dla innych jest to problem. Jest to problem. Cóż to takiego jest? No, nazwijmy to może syndrom Tomasza, tego nieszczęsnego Tomasza, który to był apostołem Chrystusa, wysłannikiem Chrystusa. Apostoł znaczy wysłannik. Tak syndrom Tomasza. Myślę, że każdy z nas po części ma taki syndrom, że ciężko nam, ciężko nam przyjąć jako prawdę, jako pewnik, jako coś na sto procent, gdy ktoś inny, kogo na przykład nie znamy, mówi nam o jakichś rzeczach, powiedzmy, no, z duchowego podwórka, z religijnego podwórka. A nie jest to zgodne z tym, w czym my wyrośliśmy, w czym my obcujemy i tak dalej, i tak dalej. Syndrom Tomasza. Apostołowie zebrani w wieczerniku. Tak? Jest pierwszy dzień, jest pierwszy dzień tygodnia. Nie wiemy, jaki był to dzień tygodnia w naszym kalendarzu, bo nikt z apostołów tego nie zapisał, o czym zresztą mam długą lekcję przy okazji chronologii i o męce Chrystusa, gdzie dokładnie wyjaśniam, o co chodzi z tymi dniami, że my nie wiemy, jaki dzień tygodnia był w rzymskim kalendarzu. Natomiast wiemy, jaki był dzień tygodnia w kalendarzu hebrajskim. Był to Jom y, Rishon, dzień pierwszy. Nie żadna niedziela, drogi bracie i siostry. Naprawdę kalendarz żydowski nie jest, nie był kom- kompatybilny w tamtym czasie z naszym kalendarzem. Obecnie naszym rzymskim, czy tam jakkolwiek go będziemy nazywać. On się, on się posługuje fazami księżyca i dlatego nie mamy pojęcia, jaki był dzień tygodnia, bo kiedy księżyca nie ma, nie ma kalendarza. No i mamy galimatias. No, żeby się połapać w kalendarzu hebrajskim tamtego czasu. <laughs> No dobrze, to nie o tym lekcja. A więc mamy pierwszy dzień tygodnia, bo u Żydów dni tygodnia nazywają się pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, szabat. I koniec, kropka. A więc mamy pierwszy dzień tygodnia w kalendarzu żydowskim, kiedy to apostołowie po zmartwychwstaniu Chrystusa, strwożeni, pozamykani, no chociaż, chociaż, miałkać, są zamknięci w wieczerniku i strwożeni i jeszcze przeładowani informacjami, bo ten i tamten ktoś coś tam mówi, że on zmartwychwstał i że był z nimi, że go widzieli, no w ogóle, no. <laughs> No właśnie.
Ale jednego apostoła, przynajmniej tego, którego wiemy, że tam ich nie, nie było. I to jest właśnie Tomasz. Są natomiast inni. I Chrystus przychodzi i tam na początku są bardzo <laughs> jakby zjawę zobaczyli, ale kiedy Chrystus zaczyna z nimi jeść, to już się uspokajają. No tak, to nie żadna zjawa, to jest On. Jest z nami, dotyka nas, śmieje się <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Tomasza nie ma. I kiedy on wreszcie w jakiś sposób tam dociera do nich, nie wiemy gdzie był, to oni mu opowiadają, widzieliśmy, on żyje, żyje, jest, jedliśmy z nimi, piękny, wspaniały, jaśniejący, przeszedł przez te ściany, <laughs> jakby to nie było nic. Ja! A Tomasz, o, nie, nie, nie i nie. Muszę włożyć paluchy w jego dłonie i do jego boku. To, no, to może uwierzę, to może uwierzę, że to on, prawda? Dobrze znamy tę scenę. Jak nie zobaczę i nie włożę, to nie uwierzę. I wyobraźmy sobie, że on nie uwierzył aż do ósmego dnia. Bardzo znamienite jest, że Tomasz nie wierzy aż do ósmego dnia. Ósmy dzień w Biblii to wielki symbol. Wielki symbol. Wielki symbol. Ósmy dzień odpowiada za oto wszystko czynię nowe. Nowe niebo, nowa ziemia, wieczna szczęśliwość. Wszystko minęło. Wszystko to, co było pierwsze, minęło. Teraz jest wszystko nowe i doskonałe. To jest symbol ósmego dnia. Ósmy dzień. To jest właśnie ten symbol. Co reprezentuje Tomasz jako Żyd? On ósmego dnia, co za chwilę powiem, uwierzy, a więc ten Żyd, ten niedowiarek, ten niewierzący, niesłuchający tych, którzy go widzą. Nie chce słuchać innych apostołów, nie wierzy im, pomimo że przez trzy lata jest z nimi, czyni z nimi cuda, chodzi z Chrystusem, ogląda cuda Chrystusa, nie wierzy. A więc przenosimy się do ósmego dnia. A więc znowu są gdzieś tam zebrani w wieczerniku i Chrystus przychodzi, jak za pierwszym razem. Piękny, jaśniejący, pełen chwały. Przechodzi przez te, przez te ściany, jakby nigdy nic, przez powietrze i staje wokoło nich. I pokój wam! I od razu pff, chodź no tu, chodź no tu, brateńku Tomaszu, no chodźżeż tu szybko, wkładaj tu paluchy i tu, i tu, i włóż do mego boku i przestań być niewierzący.
I przestań poddawać wątpliwość, gdy ci ktoś mówi, że to prawda, że go widzieliśmy. Bo nie osiągniesz zbawienia, jak nie uwierzysz. Na tym polega sedno życia wierzącego człowieka. Gdyby Abraham nie uwierzył, nie byłoby Izraela. A on stoi pod tym niebem i Bóg mu powiedział, o tak będzie liczne potomstwo, i uwierzył. I potem oddaje swojego syna na ofiarę. Bóg wystawił go na próbę. Bóg go kusi, a jakże? Bóg nie musi sprawdzać Abrahama. Abraham musi sprawdzić siebie. Czy jest posłuszny Bogu? A Bóg powiedział wyraźnie, złóż swego syna w ofierze. Taki był wtedy ówczesny zwyczaj, niedobry zwyczaj pośród tych wszystkich ludów, wokół których on żył. Składanie ofiar z własnych dzieci było normalnością. Więc w tym nie ma nic, że tak powiem, <laughs> strasznego, co Abraham usłyszał od Boga. No składaj mi tu swojego syna, jak wszyscy inni składają. Ale Bóg nie chce jego ofiary. Bóg chce, aby on pokazał sam sobie, że jest posłuszny Bogu. Dobrze. A więc syndrom Tomasza, niedowiarka, tego, który nie chce uwierzyć tym, którzy mówią, widzieliśmy Pana. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Jak powiedziałem na wstępie, często przychodziło mi się spotykać i przychodzi mi się spotykać <laughs> z ludźmi, czy to było w, w rozmowach, czy to było w słuchaniem jakiejś audycji, czy też czytaniem innych książek, innych ludzi, ich świadectw. Tam często właśnie pojawiały się takie dylematy, że ktoś coś mówi, a ten ktoś mu nie wierzy. Prawda? Ktoś mu nie wierzy. Czemu tak się dzieje? Czemu, gdy, gdy ktoś mówi nam świadectwo swojego życia, nie wierzymy? Co się stało z naszą wiarą? Co się stało z naszą postawą dziecka? Bo gdybyśmy byli dziećmi, to jest właśnie postawa dziecka, wtedy wszystko, co ktoś do nas mówi jako prawdę, przyjmujemy, bo taka jest wiara dziecka. Ono nie przemyśliwa, nie zastanawia się, to czy tamto i wamto. Nie, ono w to wierzy.
Ilu z nas, słysz-, słysząc od swoich rodziców różne opowieści, uwierzyło w to bez, bez, bez żadnego problemu, jak na przykład w historię tak zwanego świętego Mikołaja. Czyż dzieci nie wierzą w historię Mikołaja? <laughs> Przechodzącego przez kominy, fruwającego w powietrzu przy pomocy swoich sanek i reniferów <laughs> z workiem prezentu i on obdzieli wszystkie dzieci na całym świecie w jeden wieczór. <laughs> No, dziecko wierzy. Co zatem stało się z naszą dziecięcą wiarą? A przecież Chrystus powiedział, jeśli się nie staniecie na podobieństwo dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebios. Nie wejdziecie i nie weźmiecie w posiadanie tego, co Bóg przygotował swoim świętym, wybranym, posłusznym, wierzącym od założenia świata. Nie wejdziecie i nie będziecie tego posiadać. To straszne, jak dwudziesty wiek zmienił człowieka, jak go wywrócił do góry nogami w jego duchowej, yy, duchowej, w jego duchowym wymiarze, w jego duchowym życiu. Dzisiaj wszyscy chcą dotykać, tak? Dzisiaj y, oglądamy jakieś programy i już chcemy tam być, gdzie nam tam pokazuje David Attenborough jakieś różne rzeczy, prawda? Już chcemy tam jechać, last minute ticket i już biegusiem fruniemy w to miejsce, bo my też chcemy się wykąpać i na tej plaży, i wejść na te skały i nie wiadomo co jeszcze. Tak, chcemy oglądać delfiny i wieloryby i białe niedźwiedzie, bo musimy zakosztować tego samego.